Witam Państwa serdecznie. Czy wiecie, że patrząc na swój język, możecie Państwo zobaczyć, czy w organizmie coś się dzieje, czy jest stan zapalny, czy występuje zaburzenie flory bakteryjnej, czy któryś konkretny narząd nie domaga. Bo w medycynie chińskiej język to jest niesamowite narzędzie diagnostyczne, bardzo skuteczne, które pokazuje takie zmiany, które nawet jeszcze nie wychodzą w innych badaniach. To jest taka, można powiedzieć, profilaktyka późnego wykrywania dolegliwości, bo można szybko zauważyć, że już coś się dzieje i oczywiście poradzić sobie z tymi problemami na ich początkowym stadium, żeby żadna choroba się nie rozwinęła. I dzisiaj z Państwem na tym aspekcie się skupimy, a dokładniej skupimy się na kolorze języku i kolorze nalotu, który na języku może się pojawić. Bo ogólnie medycyna chińska patrzy na to dość szeroko, zwraca uwagę na rozmiar języka, kształt, czy jest wilgotny, czy odbijają się zęby na języku i tak dalej. Natomiast my właśnie skupimy się na aspekcie bardziej wąskim. To pomoże Państwu szybciej opanować tą technikę i już dzisiaj będziecie mogli sami siebie zdiagnozować i zobaczyć, czy jakieś zmiany w organizmie są. Także bądźcie ze mną do końca i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Jeśli język jest bardzo blady, bledszy niż zwykle naturalnie, kiedy bywa taki lekko różowy, to może wskazywać na to, że w organizmie są zmiany przewlekłe, są jakieś procesy, które trwają już od dłuższego czasu i najczęściej blady język wskazuje na trzy aspekty. Pierwszy to jest niedobór energii. Można powiedzieć takie wewnętrzne wyczerpanie, zmęczenie, przemęczenie pracą, czy to pracą fizyczną, czy może wyczerpanie też być emocjonalnie. Jeżeli człowiek bardzo długo nie śpi, ma zaburzenie snu, też bardzo często język bywa blady. To jest stan taki niepokojący, bo jeżeli brakuje energii nawet na to, żeby dobrze się skoncentrować, no to o czym tu mówić, jeżeli wiemy, że organizm przecież codziennie podejmuje się różnych wyzwań. Musi oczyszczać organizm, różne komórki z toksyn, musi zajmować się trawieniem, wchłanianiem różnych składników odżywczych, też musi walczyć z różnymi bakteriami, wirusami, komórkami nowotworowymi, które wiadomo, co 8 minut jedna komórka nowotworowa powstaje, chociaż to dane chyba już trochę przestarzałe, prawdopodobnie zdecydowanie szybciej i organizm musi sobie radzić, musi mieć siłę.
Także blady język to nie jest tylko inny kolor, który przecież nie boli i nie dokucza. Wtedy trzeba podjąć kroki odpowiednie, żeby doładować swoje mitochondria, na przykład stosując koenzym Q10. Drugi aspekt, dlaczego język może być blady, to tak medycyna chińska mówi, niedobór krwi. Tak jak niedobór energii może być. Ale co to znaczy w naszym rozumieniu niedobór krwi? To jest niedokrwistość, na przykład niski poziom hemoglobiny, albo, tak jak już wspomniałam, sam poziom hemoglobiny może jeszcze mieścić się w normach, ale już się zbliżać tej dolnej granicy. My zwykle na to patrzymy, jeżeli normy referencyjne, tak jak w badaniach piszą, no i są napisane, my tam się mieścimy, to traktujemy to jako norma. Ale czasami, jak już się zbliżamy do tej dolnej granicy, a nie do środka tych danych referencyjnych, no to organizmowi tego tlenu zaczyna brakować. I wtedy mogą być blade w ogóle wszystkie śluzówki. I powieki, i śluzówki jamy ustnej, dziąsła mogą być bardzo blade, no i blady język. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę, niedotleniony organizm, no to jest bardzo poważny problem. On też właśnie nie będzie odpowiednio pracował i bardzo często to jest wszystko połączone. Jak jest niedotleniony, no to brakuje mu właśnie siły i energii. Natomiast trzeci aspekt, kiedy język bywa blady, to jest tak zwane wychłodzenie organizmu. Najczęściej dotyczy to ludzi, którym często jest zimno. Zimno nawet w lecie, zimne dłonie, zimne stopy, człowiek ciągle marznie i to są osoby, które mają takie, no wszystko trochę spowolnione i trochę brakuje pamięci, koncentracji. Znowu taki wszystko jest połączone, brakuje też energii. Natomiast to zimno, wychłodzenie, ono najczęściej wynika nie z tego, że w otoczeniu jest zimno, tylko z tego, że jest nieprawidłowy styl życia. I tu stylem życia można wiele zadziałać. Na przykład, jeżeli człowiek praktycznie się nie rusza, to bardzo często występują takie problemy, że wewnętrzne zimno jest odczuwalne, bo jest po prostu zastój. Trzeba ruszać się, trzeba pogonić tą krew, rozgrzać krew, rozgrzać limfę. Natomiast jeszcze większym takim czynnikiem, który wywołuje wychłodzenie organizmu, jest oczywiście nasza dieta. Kiedy w diecie jest za dużo wychładzających potraw. Do nich należy zimna woda, szczególnie jeżeli ktoś spożywa z lodem, w ogóle wszystko, co jest zimne, napoje, jedzenie, Różnego rodzaju surowe warzywa i owoce. Nie zważając na to, że surówki mają w sobie ogromną ilość ważnych składników biologicznych, natomiast pamiętajmy, że musi być równowaga. Jeżeli w diecie jest za mało białka, a za dużo surowych warzyw i owoców, organizm będzie wychłodzony. Jeżeli nie spożywamy w ogóle gotowanych potraw lub ciepłych, rozgrzewających przypraw, to może taki problem wystąpić. I tu pamiętajmy też, że wychłodzony organizm to jest osłabiona odporność, a osłabiona odporność to są częstsze infekcje, to są występujące różnego rodzaju reakcje alergiczne, to są różnego rodzaju katary, zapalenie zatok. Także tu pilnujmy tej odporności. Oprócz tego w zimnym ciele mogą się też szybciej namnażać komórki nowotworowe. Układ immunologiczny po prostu nie pracuje tak jak trzeba. I chociaż Wam na bieżąco już podałam kilka wskazówek, co trzeba zrobić, ruszać się, zmienić dietę, wprowadzić tą równowagę, więcej ciepłych potraw. Pamiętajcie jeszcze o jednym bardzo prostym zabiegu, to znaczy stosowanie picie ciepłej wody w ciągu dnia. Jak ona działa na organizm, już mówiłam, możecie jeszcze sobie przypomnieć, obejrzeć inne nagrania, kto nie widział, tym bardziej, bo ciepła woda to jest stymulacja produkcji wszystkich naszych soków trawiennych, to jest normalizacja pracy układu pokarmowego, pracy wątroby i pęcherzyka żółciowego, dobre odprowadzanie żółci, to jest wspieranie procesu detoksykacji i ogólnie wspomaganie wielu funkcji w naszym organizmie. Także to wszystko trzeba zastosować od razu, jeżeli widzimy takie zmiany w swoim organizmie, że organizm coś już nam podpowiada, coś już nam sugeruje. Teraz co oznacza, jeżeli język jest czerwony, mocno czerwony? No, w odróżnieniu od bladego języka, który pokazuje jakieś takie stare problemy, przewlekłe, to czerwony język pokazuje albo stan ostry, albo po prostu stan zapalny. Kiedy może to być jakiś stan przewlekły, który jest dawno, ale w obecnej chwili jest on aktywny. I tu już tym bardziej trzeba zwrócić uwagę na inne dolegliwości, inne objawy, które organizm pokazuje, bo dzięki temu będziemy mogli dokładnie zinterpretować, co się tak naprawdę dzieje. Dodatkowo czerwony kolor języka może występować wtedy, kiedy człowiek jest w permanentnym stresie pod wpływem jakichś bardzo mocnych emocji. Wiecie Państwo, no zawsze człowiek jak mocno się zdenerwuje, to mówią, krew uderzyła do głowy, twarz się zrobiła czerwona, ale jeżeli ten stres jest przewlekły, to właśnie język też nam to pokaże, on będzie czerwony, po prostu to ciało języka, ten miąższ będzie bardzo mocno zmieniony kolorystycznie I to będzie zauważalne. Natomiast oprócz stresu, oprócz stanu zapalnego, czerwony język też może występować u ludzi, którzy mają tak zwane gorąco w organizmie. No, o tym mówi zwykle medycyna chińska. My możemy to jakby na nasz sposób powiedzieć, że ten organizm jest od wewnątrz trochę przegrzany i może też to być związane z niewłaściwą dietą. Jeżeli w diecie jest zbyt dużo alkoholu albo tłustych, smażonych potraw. Organizm też to pokaże, jeżeli to jest długoterminowo. I nam się może wydawać, o przecież ani żołądek nie boli, jak jem tłuste, smażone rzeczy, ani wątroba mi nie dokucza, wszystko dobrze toleruję, to to jest tylko do chwili. Wiecie Państwo, wątroba nie boli. Potrafi bardzo długo funkcjonować, nawet jak większość tego narządu już jest zaatakowana albo jakimś wirusem, albo na przykład wirusem, jeżeli chodzi o stany zapalne wątroby, albo jest zniszczona przez alkohol, przez jakieś inne zmiany, które powstają. Bardzo często jest stłuszczeniowa choroba niealkoholowa wątroby, co jest bardzo często związane z nadmiarem cukru i w ogóle niewłaściwą dietą. Także nie czekajmy, aż takie objawy się pojawią. Natomiast jeszcze dodatkowe rzeczywiście, oprócz tego czerwonego języka, objawy, które mogą mówić o tym, że organizm jest od środka przegrzany, coś tam się dzieje, możliwe nawet jakaś infekcja bakteryjna albo wirusowa, bo wtedy też język może być bardzo czerwony. No to takie objawy jak właśnie, że jest człowiekowi ciągle gorąco, to jest raz. Drugie, bardzo często nawet słyszę czasami od klientów swoich, że ja nie mogę pić ciepłej wody. A to już jest sygnał. Nie możesz pić ciepłej wody i woli cały czas człowiek pić zimno, bo organizm już podpowiada, że chyba coś tu jest nie tak. Chyba tego gorąca jest tak dużo, że organizm próbuje to sam poprzez takie właśnie nasze już wewnętrzne gdzieś tam zachcianki, że ciągle tego zimnego się chce, nam próbuje podpowiedzieć, żeby tą równowagę w organizmie wprowadzić. No i tu właśnie trzeba zareagować, trzeba go posłuchać, ale to nie znaczy, że w diecie jedynie co zmieniamy, to będziemy pić zimną wodę, tylko równowaga w spożywaniu pokarmów. Trzeba ograniczyć w ogóle rzeczy smażone. Oczywiście wtedy trzeba odstawić najlepiej całkiem alkohol. I też, żeby była równowaga między daniami gotowanymi oraz surowymi warzywami. Surówki wtedy jak najwięcej są wskazane w większych ilościach. To, co zawsze mówimy, pół talerza musi być zawsze surówka i dostarczy składników odżywczych i wprowadzi tą równowagę w dietę.
Ale oczywiście sama dieta to za mało, bo trzeba popatrzeć, jaka jest tego przyczyna. Bo tak jak powiedziałam, jeżeli to jest stan zapalny w organizmie, stan bakteryjny, to trzeba znaleźć to źródło i trzeba zająć się tym konkretnym problemem, nie lekceważyć go. Po drugie, jeżeli to jest na tle permanentnego stresu, to trzeba opanować jakąś metodę medytacji, na przykład wyciszania organizmu. Można zastosować olejki aromaterapeutyczne, można zastosować adaptogeny, jednak to wspomaganie musi być. Także holistycznie do wszystkiego podchodzimy. Ale to jakby wymieniłam takie dwa kolory, tak blady język i czerwony język. Ale język czasami może być takiego koloru granatowy, aż taki ciemny, nawet fioletowy. I takie zmiany na języku pokazują o bardzo mocnym zastoju, zastoju krążeniowym. Bardzo często występuje przy niedotlenieniu organizmu. Na przykład przy problemach z układem sercowo-naczyniowym, jakieś poważniejsze sprawy, albo przy problemach z układem oddechowym. Warto sprawdzić, co się dzieje ogólnie w układzie żylnym, czy nie ma tam zastojów. Warto też sprawdzić, jaki jest poziom żelaza i ferytyny. No i oczywiście o serce zadbać, bo na przykład osoby, które mają w ogóle wadę serca, bardzo często mają taki ciemny kolor języka. Natomiast oprócz samego koloru, to na języku może się pojawić nalot. I nalot też może być różnych kolorów. Może być na przykład biały. Biały nalot najczęściej się pojawia, jeżeli występuje grzybica. Grzybica na samym języku, w jamie ustnej, grzybica w układzie pokarmowym, może być ona w jelitach, ale na języku widzimy to w postaci nalotu. Bardzo często występuje po stosowaniu antybiotyków, dlatego że zaburzają florę bakteryjną. Ale też może się pojawiać po prostu przy gorączce. Jeżeli nalot jest żółty, to bardzo często wskazuje intoksykacja, zaburzenie pracy wątroby, osłabienie wątroby, zastój żółci lub kamica żółciowa. Mogą też to być wrzody na śluzówce żołądka lub bardzo mocne stany zapalne. Nalot brązowy najczęściej świadczy o jakichś infekcjach zakaźnych, bakteryjnych albo o chorobach krwi. Natomiast może też pojawić się coś takiego jak język geograficzny, kiedy na języku jest taki rysunek podobny do mapy. Najczęściej to występuje przy problemach układu pokarmowego, które już od dłuższego czasu są. Bardzo często bywa też przy problemach z pasożytami. Natomiast teraz Wam przedstawię kilka takich wzorców, żebyście mogli pooglądać swój język w lustrze i zobaczyć, czy uda Wam się w jakiś sposób zinterpretować. Podam Wam kilka połączeń. Kolor języka i kolor nalotu. Razem o czym one świadczą. A Wy możecie wziąć lusterko i zobaczyć, czy któryś z wymienionych przykładów będzie pasować. Oczywiście wszystkich nie wymienię, ale będziecie mogli wtedy już sami pointerpretować. Natomiast takie, które najczęściej są spotykane. Blady język i cienki biały nalot. Może to świadczyć o anemii albo zespole chronicznego zmęczenia, zaburzeniach krążenia, wychłodzeniu organizmu, które występuje na skutek złej diety, na przykład przy nadmiarze produktów mlecznych lub mącznych. Blady język i gruby biały nalot. To najczęściej zaburzenia flory bakteryjnej, grzybica pokarmowa, grzybica w jamie ustnej, ogólnie przewlekłe problemy z układem pokarmowym, na przykład jelito drażliwe, ale też przy niedoczynności tarczycy. Blady język i żółty nalot. Infekcja pokarmowa, przewlekły stan zapalny błony śluzowej żołądka. Czerwony język i cienki, żółty nalot. Wczesna infekcja wirusowa, np. przeziębienie lub grypa. Czerwony język i gruby żółty nalot. Występuje ogólnie przy stanach zapalnych, ale szczególnie przy zapaleniu w układzie pokarmowym, zaburzeniu pracy wątroby lub pęcherzyka żółciowego. Czerwony język i absolutny brak nalotu. Często występuje w przewlekłych, bardzo poważnych, zaawansowanych chorobach, między innymi w nadczynności tarczycy albo w chorobie autoimmunologicznej, która atakuje różnego rodzaju gruczoły. Może też występować przy menopauzie. Język czerwony, błyszczący może wskazywać na niedobór witamin z grupy B i to bardzo mocny, albo na onkologię lub marskość wątroby. Fioletowy język i cienki biały nalot może wskazywać na chorobę Raynaud, miażdżycę, przewlekłą niewydolność krążeniową i problemy z układem oddychania. Fioletowy i gruby biały nalot, fibromialgię lub artropatia w chorobach autoimmunologicznych. Natomiast fioletowy z żółtym nalotem najczęściej pokazuje na bardzo mocne niedotlenienie i stan zapalny, które występują przy zakrzepicy, stanu zapalnym naczyń lub zapaleniu żył głębokich. Widzicie, jak wiele może wskazać nam język. Oczywiście to jest tylko jeden z elementów diagnostyki, natomiast może nam wskazać pewien kierunek. Jeżeli nie wiemy, co się w organizmie dzieje, nawet patrząc na język, możemy popatrzeć, aha, warto sprawdzić wątrobę lub warto sprawdzić serce lub warto przeglądnąć się, jaki to my mamy tryb życia. Mam nadzieję, że te wskazówki będą przydatne, albo przynajmniej będą dla Was ciekawe. Piszcie, co myślicie na ten temat. Czy udało Wam się, patrząc w lustro, trochę zinterpretować jakieś własne dolegliwości? Czy u Was to się zgadza? Bo na pewno wiecie, jakieś swoje problemy już macie zdiagnozowane i czy Wam się to potwierdza.
Piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa. A ja życzę Wam dużo, dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Z Wami była Natalia Samarec.